Dogrywam początek. Cześć, witajcie. Witam oficjalnie w piątym <laughs> odcinku mojej wspaniałej serii 1/5, która triumfalnie powraca na mój kanał po czteroletniej przerwie z piątym finalnym odcinkiem. Tak, będę poprawiał włosy jak w starym, dobrym materiale. Objaśnię wam teraz, chyba po tych 4 latach przydałoby się, o co mi chodziło w tym formacie, ale jest krzywy kadr. Green screen dalej jest na ścianie, ma dalej włącznik. Wszystko jest tak samo. O co chodziło w tym programie? Chodziło o to, że chciałem w tygodniu roboczym, 5 dni, poniedziałek do piątku, publikować materiały o takich ciekawostkach, rzeczach aktualnych. Nie wiem, jakim cudem Tumblr był wtedy aktualny. W piątym odcinku 1/5 po 4 latach. Teraz już przeszło treść oryginalna, czyli nic, nic ciekawego, ale zrobię wam życiowy update. Aktualnie mam 19 lat. Zaraz piszę maturę, bo jestem w technikum. Zdałem prawo jazdy za piątym razem i na pierwszej przejażdżce uczestniczyłem w kolizji. Taki życiowy update. I chyba zacznę nagrywać tą wspaniałą serię znów. Więc dzisiaj macie odcinek 5 w poniedziałek, czyli tak naprawdę odcinek pierwszy drugiego sezonu, ale to będzie odcinek 5 pierwszego sezonu, bo tamten się nie zakończył. Dzisiaj będziemy rikczować Essa. I to chyba na tyle. Soki. Ale Pokémon Go miało trochę więcej sensu. Dzisiaj odblokowano mi te filmy, bo były zablokowane z powodu praw autorskich. Nie mam pojęcia jak. Nie wiem, dlaczego akurat <laughs> dzisiaj zostały odblokowane, więc wracamy triumfalnie. Obama. Dzisiejszym tematem będzie Essa.
Rigczujemy temat. Zacznijmy od definicji słowa essa. Posłużę się cytatem z PWN-u. Essa, definicja brzmi tak. Jest to słowo na każdą okazję, mogące być powitaniem, pożegnaniem, określeniem czegoś. Podobnymi przykładami słowa jest sznio, dżnio, żnio, chnio. Może być wyrazem własnych uczuć. Dodano 13 grudnia 2018. Rigczować esse. Sprawdzę zaraz, co znaczy.